Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam kostkę Rubika. Wygląda ona tak, myślę, że ją znacie, jak wszyscy pewnie znają takie wzory, ale są różne. Ja mam jeszcze taki dziwny i mogę Wam pokazać, jak je się układa. Więc tak, na początku musicie ułożyć, zawsze ja układam białą ścianę i ja robię to szybko, bo się nauczyłem już. I na początku robię taki krzyż. I teraz po prostu biorę sobie to. I mam już białą ścianę. Także dookoła są te ładnie porobione. O. Taką białą ścianę jak już macie, to szukacie tak. O, na przykład tutaj mam czerwony i niebieski. Tutaj mam niebieski, czyli czerwony idzie w tą stronę. To idę do góry, to w dół, tak. I tak się ułożyło mi tu. No i tak układam szybko nawet. Tak mi się wydaje, że to szybko, bo się nauczyłem ostatnio i fajne są te kostki Rubika, bo te można różne wzory też na nich układać. O, teraz mam tu żółty krzyż. I teraz jak położę ją tak, to muszę zrobić tak chyba. Tak. Tak. Teraz robię tak. Ok. I mam ułożoną kostkę już tutaj, tylko mi te zostały. Teraz mogę sobie tak zrobić. I teraz tak. Gdzieś pomyliłem. A nie, dobrze mam. O, o. Nie. Znowu coś pomyliłem, poczekajcie. Okej, jeszcze muszę raz. A nie, muszę poszukać pełnego. Nie mam. O, mam pełną ścianę i teraz to robię dopiero. Mam ułożoną całą kostkę Rubika. I teraz jak ułożyć taką, ona się jakoś nazywa pyra coś tam. Jak taka pyra ziemniak. Śmieszną nazwę ma. Więc tak, najpierw musicie wziąć sobie żółty kolor. I to musicie mieć tak ładnie zrobione, żeby wam się kolory zgadzały.
O, na przykład tutaj, żeby tak jak tu macie to i tu macie zielony, tu zielony, no to tutaj tu muszą być koło siebie zielone i teraz tylko obracamy tak i mamy teraz te miejsca, więc robimy po prostu tak, tak. Teraz obracamy, bo zobaczcie, tutaj nam się zgadza to i to i musimy zrobić tak, żeby żaden kolor nam się nie zgadzał. Teraz niebieski jest dobrze, to nie, źle zrobiłem. To teraz wracamy i mamy wszystkie pomieszane. To teraz bierzemy żółty, robimy tak, tak i układamy, tak żeby było równo. Tu. No i już mamy ułożoną, więc takie mam dwie kostki Rubika. Jak wam się podobają, no to możecie na takiej stronie sobie tą kupić. Tutaj macie. A to możecie kupić, nie wiem jak ona się nazywa, więc trudno. No i tak, jeszcze przypominam wam o konkursie na baner na YouTubie. Więc powodzenia z tym konkursem. Do zobaczenia, cześć.